Możliwe, że to znasz, że ciśniesz, napierasz coraz bardziej, a efektów nie ma. Niby jest zaangażowanie, niby wszystko działa, niby tak bardzo chcę i działam, a efekt jest odwrotny. Kontrakt niepodpisany, sprzedaży nie ma, reklama nie działa. O co tu w ogóle chodzi? No chodzi o to, że im bardziej ciśniesz, tym większą robisz sobie wewnętrzną presję, ciśnienie i stwarzasz opór. I te pieniądze nie chcą płynąć. Bo tam, gdzie jest ciśnienie, tam, gdzie jest takie mm, to nie ma luzu, nie ma swobody. I jest blok. Także tak to dzisiaj. O tym, żeby jednak poczuć luz, zaangażowanie, działać z pasją, ale bez presji. Serdeczności. Anna Kacprzyk, Głębia Umysłu.